Wow, dzisiaj miał premierę ten kolejny serial z Gwiezdnych Wojen. Tym razem jest to animacja Tales of the Jedi, oczywiście twórcy kochanego przez wszystkich fanów Dave Filoni. Słyszysz to nazwisko i masz rękę w nocniku, bo wiesz, że będzie się działo. Dowiozło, nie dowiozło, no odpowiadając, pytanie retoryczne oczywiście, bo nie dowiozło. Kurwa, jak to miało dowieść? Były szanse chociaż pod względem, nie wiem, samych aspektów technicznych, że animacja jakoś fajnie się wybije na tle tej narracji, która wiedziałem, że będzie tym takim fanserwisem znanym z ostatnich projektów Dave'a Filoniego, jakby fanserwisem, który jest ciągnięty od już dłuższego czasu, tylko teraz stawiamy na fanserwis z Clone Wars, w sensie z Wojen Klonów, bo dopowiadamy historię, którą już naprawdę znamy z filmów, jakby jej filmów i seriali, bo wątek Ahsoki jest w serialach, nie mamy go w filmach, a wątek Dooku jest bardziej w filmach, no i serialu w sumie, tak, Clone Wars. No i skupiamy się na tych w sumie dwóch wątkach, choć bardziej wybrzmiała wątek Dooku, bo jest mu poświęcone jakby zdecydowanie więcej czasu, Ahsoka jest bardziej taką próbą przyciągnięcia fanów. Nie wiem, jak to dokładnie określić, ale jest to rozegrane w bardzo głupi sposób poprzez tego, że Bóg Stwórca Filoni pokazuje narodziny swojej waifu ulubionej, kochanej. Tak, waifu. Dosłownie widzimy w wiosce, jak Ahsoka się rodzi i jej ojciec biega po wiosce, bo córka mi się urodziła, patrzcie, to będzie robić pieniądze dla Disneya przez następną dekadę, przez dwie dekady, może trzy. Tak. I potem obserwujemy w sumie taką scenę pseudopolowania. To akurat jest fajne, bo jakby dostrzegamy, że Dave Filoni chce pokazać tą jakby społeczność, chce pokazać, jak działa społeczność, z której wywodzi się Ahsoka Tano. No tylko pokazuje to jakby Ahsoka Tano jest mała, jakby ona jeszcze nic nie rozumie, wątpię, że zrozumiała z tego, co się dzieje. No i co się dzieje w tym odcinku jakby i w ogóle wokół niej. Raczej, nie wiem, nie wyciągnęła z tego wniosków i to bardziej służy temu, żeby powiedzieć w finale tego odcinka widzowi znaczące słowa. Ahsoka jest Jedi. Kurwa, nie uwierzycie, nie? Ahsoka jest Jedi. Ja pierdolę. Zajebiście. Lecimy dalej. Kolejne odcinki w sumie. Nie powiem, że lepiej, to jest jakby ten sam poziom co pierwszy odcinek, ale dostajemy chociaż Dooku, którego historia wydaje się ciekawa i jest nawet ciekawa, ale opiera się znowu na czymś, co wiemy. Jakby tutaj nadal jest problem tego, że to jest taki jakby prequel.
To jest główny problem, bo jakby wiemy, że Dooku przejdzie w końcu na tą ciemną stronę mocy i nie jest to rozegrane jakoś szczególnie ciekawie pod tym względem narracyjnym, bo jakby prowadzi to wszystko do tego, że dwie postacie zaczynają ze sobą, w sumie to trzy, bo jest jeszcze Dooku między nimi, dwie postacie zaczynają go przeciągać na ciemną, jasną stronę mocy i oczywiście nie wiemy, jak to się rozwiąże, że tak? Tak? Nie wiemy, nie wiemy. No kurwa wiemy niestety. Dave Filoni, próbując utrzymać ten suspens, nie idzie w jakąś stronę może bardziej psychologiczną, żeby to rozegrać jakoś fajnie. Idzie w to, co idzie każdy normalny mężczyzna. Idzie się napierdalać. I dostajemy napierdalankę dwóch postaci, które chcą przekonać siebie do swoich racji, może trochę przez to, jak nie przekonała ich ta wcześniejsza rozmowa ze sobą, więc jakby rozmowa, oni praktycznie nie rozmawiali, ale dobra, rozmowa. No i teraz dochodzimy do punktu, w którym jest walka. Jest cudowna walka, w której dostrzegamy ponownie ten serial. Do animacji z Gwiezdnych Wojen nie mam zazwyczaj dużo do zarzucenia, ale ten serial wygląda, jakby miał bardziej stylistykę z tych pierwszych sezonów Wojen Klonów niż z tych późniejszych. I jeśli chodzi o Clone Wars i Bad Batch, to jest niebo a ziemia ten serial. W sensie to jest ziemia. Tamte seriale to jest niebo, bo przynajmniej tworzą jakąś ciekawą warstwę wizualną, a tutaj jest głównie gramy na tym, że bohaterowie albo są w bardzo jasnych przestrzeniach, które są słabo zarysowane, słabo wyglądają, albo jesteśmy w bardzo ciemnych przestrzeniach, w których widzimy praktycznie nic, niczym w Rodzie Smoka w niektórych odcinkach. Ale to jest animacja, to jest serial live action, oddzielmy to od siebie. No i w takim razie otrzymujemy niespójne narracyjne dzieło, niespójne techniczne dzieło. A i wracając do walki, no walka oczywiście się kończy tym, że Yaddle ginie w próbie przyciągnięcia ponownie Dooku na dobrą stronę mocy. Wiemy to jakby... Nie wiem, czy to było kiedykolwiek powiedziane, ale nadal przejście Dooku na ciemną stronę mocy zawsze było wiadome. Nie chciałem, żeby to było dopowiadane. Wiem, że zapewne część fanów chciała, bo wow, nareszcie będziemy wiedzieć, że on tak przeszedł na tą stronę mocy. Ale to jest absolutnie niepotrzebne narracyjnie, absolutnie niepotrzebne pod względem kreowania świata Gwiezdnych Wojen, który i tak jest obecnie generalnie w rozsypce. Andor to ratuje zdecydowanie. Należy też powiedzieć, że wątek Ahsoki nie jest pełnoprawnym wątkiem. On jest bardziej czymś w rodzaju laurki, która stara się uchwycić fenomen tej postaci może w pewien sposób, ale też jednocześnie tworzy wokół niej tą historię, którą już znamy Czyli tak w zasadzie każda postać tutaj, jej historia jest bardziej dopowiadana, albo jakby znaliśmy to już z filmów, wcześniej wspomnianych, czy seriali, wcześniej też wspomnianych. No jakby najbardziej wiążące jest to w momencie, gdy jakby dostajemy historię Ahsoki trochę później niż jej dzieciństwo, w sensie no późniejsza historia Ahsoki i jest przerywnik z ostatniego sezonu Clone Wars. Jest przerywnik z ostatniego sezonu Clone Wars, który ma pokazać w pewien sposób jej drogę może, ale jest to nadal tani chwyt narracyjny, zabieg, który jest jakby został już stworzony wtedy i dajemy go do tego serialu. I nie nazwałbym tego dlatego pełnoprawną historią, bo to bardziej tworzy laurkę, taką laurkę pełnego serca Dave'a Filoniego, wypełnionego tym, co kocha, żeby przedstawić ulubione wydarzenia ze swoich może seriali w nowej postaci, nadać im jakiś szerszy kontekst, ale to nie jest szerszy kontekst, to jest nadal fanserwis, który absolutnie nic nie dodaje temu, co już znamy. No i w ostatnim odcinku też otrzymujemy coś, co jest już bardzo, bardzo dziwne, przynajmniej w moim odczuciu. Pogrzeb żony Anakina Skywalkera, tak, Amidali, Padme Amidali. W animacji, no tego jeszcze nie mieliśmy, więc dostajemy to w animacji. Oczywiście jest Ahsoka, spełnienie fanów. Ahsoka na pogrzebie Amidali, niemożliwe. Jeszcze dostaje jakiś wątek z Bailem Organą, który ją zauważa, rozmawiają, no i oczywiście ucieka z planety. W sensie ucieka, no znika z planety, dostaliśmy tylko spojrzenie na pogrzeb, nic więcej. Dziękuję, dziękuję, bo nic to nie wniosło do mojego życia. Bardzo, bardzo dziwnego życia, ale nic nie wniosło. No a reszta od finałowego odcinka, po tym jak już Ahsoka znika z jakże niepotrzebnego fragmentu na rodzimej planecie Amidali, no pokazujemy jej życie takie po rozkazie 66. Oczywiście musiał być rozkaz 66, bo mamy to w Clone Wars, mamy to w każdym serialu Dave'a Filoniego, w którym współuczestniczy, więc dostajemy to, co Dave Filoni chce nam dać i dostajemy to w postaci jakby pokazania, podtrzymania cech Ahsoki, że nadal może nie ugięła się przed tym imperium, że nadal ratuje tych maluczkich, stara się dla dobra. Tylko znowu, jakby wiemy to z innych seriali. To jest jakby historia będąca kalką całego przejścia drogi Ahsoki. My już wiemy, jaką Ahsoka przeszła drogę. My już wiemy, co zrobiła, żeby przejść tą drogę. A teraz dostajemy po prostu taką historię, żeby zrobić animowane coś, starające się oddać klimat Clone Wars, Bad Batch, wszystkie animacji, w których uczestniczył w tworzeniu Filoni. I dostajemy to, nie tyle. Adios. Można iść robić serial o Ahsoce, który właściwie Zabije projekt, który miał być kiedyś animacją ze Star Wars Rebels, kontynuacją. Nienawidzę cię za to, Dave Filoni. Andor ratuje to, jak wyglądają obecne Gwiezdne Wojny. Serial, który miał promocję słabą jak but Dave'a Filoniego, a nie, on ma twarde buty raczej, chodzi twardą stopą, nie wiem. Andor ratuje wygląd obecnych Gwiezdnych Wojen. Dave Filoni pozostaje przy tym, co mu dotychczas wychodzi, jakby nie wychodzi poza ramy swojej banieczki, żeby zaryzykować może coś, pokazać coś nowego. Ten chłop nie chce wyjść z tego, co jakby myśli, że wychodzi mu dobrze. A oczywiście Disney no dalej będzie go finansował, bo fani go kochają, więc co tu więcej gadać. Dziękuję za wysłuchanie, takie krótkie moje wkurwienie. Stan obecnych Gwiezdnych Wojen i tym bardziej animacji, które kocham i jak widzę, w którą stronę one zmierzają, że zmierzają tak samo jak Mandalorianin i w sumie te seriale live action poza Andorem, przeraża mnie to generalnie. Cześć, ahoj, pozdrawiam ze słonecznej Łodzi, do widzenia.